Cofnijmy się o 200 lat. Technologia, którą dzisiaj posiadamy, wydawałaby się dla naszych przodków z tamtych czasów czymś zupełnie niepojętym. Wystarczy wymienić na przykład radio, telefony, telewizję, internet, kolej magnetyczną, samoloty, rakiety, broń jądrową czy wszystko to, co pozwoliło na postęp medyczny. Warto jednak zastanowić się nad tym, do czego byłaby zdolna najbardziej zaawansowana cywilizacja w kosmosie. Cywilizacja, której poziom technologiczny może przekraczać nasz poziom zrozumienia. Obserwowalny wszechświat zawiera niewyobrażalną wręcz liczbę kwadrylionów gwiazd. Mając na uwadze relatywnie późny wiek Słońca oraz Ziemi, nie trudno założyć, że inteligentne formy życia mogły rozwinąć się w kosmosie znacznie wcześniej od ludzi. Takie istoty miałyby zatem wystarczająco dużo czasu, aby wykonać gwałtowny rozwój technologiczny wyprzedzający Ziemian o miliony lat. Naukowcy zaproponowali kilka klasyfikacji szeregujących pozaziemskie cywilizacje pod względem poziomu zaawansowania technologicznego. Analizując te klasyfikacje, stopniowo przejdziemy do hipotetycznej cywilizacji Z, najpotężniejszej cywilizacji w historii wszechświata. Prawdopodobnie każdy z widzów słyszał o tzw. skali Kardaszowa, dość prowizorycznej, aczkolwiek popularnej skali zaproponowanej przez rosyjskiego astronoma znanego jako Nikołaj Kardaszow. Ta skala szereguje cywilizacje pod względem ilości wykorzystywanej energii. Typ pierwszy to cywilizacja wykorzystująca pełne zasoby swojej planety. Typ drugi to z kolei cywilizacja wykorzystująca całą energię emitowaną przez ich gwiazdę centralną. Z kolei typ trzeci to cywilizacja zdolna do wykorzystania zasobów energii całej galaktyki. Pisarz i inżynier astronautyczny Robert Zubrin postanowił zmodyfikować tę skalę, aby odnieść się do rozpowszechnienia cywilizacji w kosmosie. Według jego definicji cywilizacja typu pierwszego rozprzestrzeniła się po całej swojej planecie, typu drugiego ma rozległe kolonie w swoim układzie gwiezdnym, a typu trzeciego skolonizowała całą galaktykę. Jednak fizyk i kosmolog John Barrow zauważył, że dla ludzi bardziej opłacalne jest rozszerzanie swoich zdolności do manipulowania środowiskiem w coraz mniejszych skalach. Jego siedmiostopniowa klasyfikacja obejmuje coraz bardziej rozwinięte cywilizacje, które są w stanie manipulować kolejno obiektami w skali ich samych, genami, cząsteczkami, atomami, jądrem atomowym, kwarkami i leptonami oraz podstawową strukturą przestrzeni i czasu.
Rozróżnienia tego typu są niewątpliwie interesujące, jednak nas najbardziej interesują zdolności technologiczne takich cywilizacji. Zdaniem profesora Michio Kaku, klasyczna cywilizacja typu pierwszego byłaby w stanie kontrolować pogodę na całej planecie, na przykład potrafiąc powstrzymywać huragany czy trzęsienia ziemi oraz wysyłać sondy międzygwiezdne. Cywilizacja typu drugiego byłaby już w stanie odbywać podróże międzygwiezdne, produkować antymaterię, a także budować megastruktury typu sfera Dysona czy pierścień Nivena. Cywilizacja typu trzeciego potrafiłaby z kolei czerpać energię z czarnych dziur czy gwiazd neutronowych. Białe dziury mogłyby dostarczyć dużej ilości energii z zebrania materii poruszającej się na zewnątrz. Istoty tego typu potrafiłyby przechwytywać energię rozbłysków gamma, co mogłoby stanowić źródło zasilania. Cywilizacja tego typu, a więc taka, która wykorzystuje zasoby całej galaktyki i rozpowszechniła się po całej galaktyce, może uchodzić za tak zwane imperium galaktyczne. W naszych rozważaniach pójdźmy jednak o krok dalej, analizując najpotężniejszą cywilizację w całym kosmosie. Cywilizacja Z będzie zatem cywilizacją, która opanowała co najmniej supergromadę galaktyk. Najlepiej jest założyć, że przedstawiciele tej cywilizacji zaczęli swój żywot jako istoty biologiczne, tak jak ludzie. Stabilne położenie w swojej galaktyce pozwoliło im na długofalowy rozwój, który zaskutkował przejściem przez wszystkie wcześniej wspomniane etapy. Cywilizacja Z stopniowo skolonizowała zatem inne planety w swoim układzie macierzystym, a następnie zajęła się kolonizacją sąsiednich gwiazd. Kolejne planety byłyby terraformowane i dostosowane do potrzeby tych istot, tak aby te mogły się na nich osiedlić. Po osiągnięciu poziomu osobliwości technologicznej, postęp naukowy rósłby w zastraszającym tempie. Jak wskazuje Kaku, tak zaawansowana cywilizacja mogłaby na przykład opanować napęd alcubierre'a, hipotetyczny napęd pozwalający przekroczyć prędkość światła. W mikroskali istoty te byłyby z kolei zdolne do manipulacji swoich genów, całkowicie eliminując jakiekolwiek choroby, a także znacznie wydłużając swoje życie. Istoty mogłyby także dowolnie modyfikować swoje ciała. Nieograniczone zasoby energii, wydłużona długość życia oraz superszybka eksploracja kosmosu pozwoliłyby na zdominowanie całej galaktyki. Jako najbardziej zaawansowany gatunek istoty te włączałyby wszystkie napotkane inteligentne formy życia w ramy swojego imperium.
Praca nad sztuczną inteligencją mogłaby osiągnąć tak wysoki poziom, że cały postęp naukowy oraz badania mogłyby być przeprowadzane przez roboty, sztuczną inteligencję oraz superkomputery. Taki sposób działania jeszcze bardziej przyspieszyłby rozwój technologiczny. Istoty z cywilizacji Z byłyby zdolne do manipulowania pojedynczymi atomami, do tworzenia nanotechnologii w skali atomowej oraz tworzenia złożonych form sztucznego życia. Wszystko, co dziś dla nas wydaje się magią, dla tej cywilizacji byłoby chlebem powszednim. Futurystyczne koncepcje maszyn tworzących dowolny pokarm w skali atomowej, dowolny produkt, dowolny obiekt czy dowolną żywą istotę byłyby tam na porządku dziennym. Jak wskazuje Kaku, cywilizacja potrafiłaby również wykorzystywać tunele czasoprzestrzenne do szybkiego pokonywania odległych dystansów. Wraz z upływem czasu istoty z cywilizacji Z rozprzestrzeniałyby się po sąsiednich galaktykach, w końcu opanowując całą supergromadę galaktyk. Zdaniem Kaku cywilizacja może wykorzystać pozagalaktyczne źródła energii, takie jak ciemna energia. Jak nie trudno się domyślić, w tym punkcie rozwoju ewolucja technologii obliczeniowej oraz ograniczająca biologiczna forma życia mogą prowadzić do całkowitej transformacji cywilizacji. Istoty z cywilizacji Z, opanowując technologię transferu umysłu i pracując nad zaawansowaną sztuczną inteligencją, mogą bowiem już od dawna zdążać do etapu cywilizacji cyfrowej. Z biegiem czasu i ze względu na manipulacje genetyczne, a także cybernetykę i naturalną ewolucję, istoty stałyby się bardzo zróżnicowane, tak różnorodne, że nie można ich już w gruncie rzeczy uważać za ten sam gatunek. W praktyce istoty te stałyby się nieśmiertelne. Technologia transferu umysłu do nowych ciał lub wirtualnej rzeczywistości powodowałyby bowiem nieśmiertelność. Każdy przedstawiciel cywilizacji Z stałby przed wyborem, czy chce kontynuować swoje życie w oryginalnej biologicznej formie, czy też może chce połączyć swój umysł z sztucznie wytworzonym ciałem oraz sztuczną inteligencją, czy też może raczej chce dokonać całkowitej cyfryzacji, przenosząc swój umysł do wirtualnej rzeczywistości. W momencie, gdy wszystkie najważniejsze prace są wykonywane przez superkomputery, istoty z cywilizacji Z mogłyby zostać zwolnione z obowiązku pracy. Każda istota przychodząca na świat mogłaby dobrowolnie decydować o tym, co chce robić ze swoim wolnym czasem. Jedni poświęcaliby życie dla pasji, nauki sztuki czy sportu, inni dla rodziny, a jeszcze inni dla eksploracji dalekich systemów gwiezdnych.
W społeczności, w której dzięki nanotechnologii oraz superkomputerom każdy mógłby dostać to, czego chce, trudno sobie wyobrazić wszystko to, co dominuje na planecie Ziemia, a mianowicie zazdrość, przemoc, pracę czy wojnę. Cywilizacja Z nie znałaby przemocy, chorób ani śmierci, a członkowie rodziny znaliby się do kilku tysięcy lub nawet kilku milionów pokoleń wstecz. Komunikacja na odległość mogłaby się odbywać za pomocą przesyłania myśli, bez potrzeby klikania w żadne urządzenie. Niewątpliwie kusząca wydaje się możliwość przeniesienia umysłu do wirtualnej rzeczywistości. Każdego dnia można by bowiem trafiać do fikcyjnego świata rodem z fantasy, przeżywać przygody z fantastycznymi stworzeniami, czy też wcielać się w rolę bohatera filmów czy gier. Jednego dnia można by odbywać przygody na wirtualnej pustynnej planecie, kolejnego na planecie lodowej, a jeszcze kolejnego przechodzić misję ulubionej fikcyjnej postaci w idealnej symulacji rzeczywistości, albo też w ogóle egzystować w abstrakcyjnej, niewyobrażalnej dla nas formie. Byłoby to poniekąd jak budowa własnego wszechświata, w którym decydujemy o każdym najmniejszym detalu. Na każdej planecie znajdowałyby się windy kosmiczne oraz międzygwiezdne lotniska. Z pewnością bardzo interesujący byłby system polityczny, jaki funkcjonowałby w cywilizacji Z. Całkowite oddanie władzy sztucznej inteligencji mogłoby być bardzo niebezpieczne. Natomiast jeśli by do niej nie doszło, to warto się zastanowić, kto właściwie sprawowałby tam rządy. Czy przeciętni zjadacze chleba poprzez demokrację, czy też może nieliczna elita lub potomkowie pierwszych odkrywców poprzez rządy autorytarne. Ciekawe, jak wyglądałyby relacje społeczne pomiędzy wszystkimi istotami i czy w ogóle istniałaby tam rywalizacja. Równie interesujący byłby także poziom wiedzy o wszechświecie, istot, które byłyby zdolne do manipulowania podstawową strukturą przestrzeni. Ich wiedza dotycząca czarnych dziur, ciemnej materii, ciemnej energii czy cząstek subatomowych prawdopodobnie przekraczałaby nasz poziom zrozumienia. Istoty te byłyby w stanie dowolnie przemieszczać w przestrzeni układy gwiezdne, wskrzeszać wymarłe gatunki, tworzyć fantastyczne formy życia oraz przewidywać każde kosmiczne wydarzenie i każdą potencjalną katastrofę. Na koniec wyobraź sobie, że rodzisz się jako istota z cywilizacji Z. Nigdy nie doświadczasz przemocy, cierpienia, chorób ani śmierci. Masz przed sobą miliardy lat życia, które możesz spędzić dokładnie tak, jak sobie wymarzysz, eksplorując różne układy gwiezdne albo też żyjąc we własnym, wymyślonym, symulowanym świecie.
Nigdy nie musisz pracować, ani też martwić się o przeżycie. Możesz dowolnie modyfikować swoje ciało i spożywać najbardziej wyszukane posiłki. Każdy dzień wydawałby się ekscytującą przygodą, bez niczyich oczekiwań, ani też bez żadnych obowiązków. Niestety nikt z nas nigdy tego nie doświadczy. A może jednak to właśnie trud życia oraz nieuchronność śmierci powodują, że każda przygoda smakuje tak dobrze. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.